Impulsem do tego wszystkiego była sytuacja taka, że kiedyś poznałam misjonarkę, która ma prywatny sierociniec w Afryce i miałyśmy robić film o tych sierotkach, o domu dziecka w Afryce. Ten pomysł dotychczas jeszcze się nie zrealizował, a ja byłam na prywatnym wyjeździe na Zanzibarze. Ten kontrast ogromny, te twarze dzieci, mądre oczy, uśmiechnięte twarze dzieci, które obserwowałam, jak cudownie się potrafią bawić i robić z niczego coś. I strasznie silnie ten obraz na mnie podziałał. Zaczęłam robić dużo zdjęć. Okazało się, że weszłam tak blisko do tej społeczności i wśród nich będąc, gdzieś zgubiłam telefon. Nie wiem, jak to się stało, ten telefon mi przepadł. Mówię, nie odzyskam tego, bo to Zanzibar, tam telefon jest na wagę złota. Tak się złożyło, że odzyskałam ten telefon. Po 2 godzinach ten telefon się zjawił. Więc zapytałam, co chcą mieszkańcy w zamian, tak? I powiedzieli mi właśnie, że bardzo by chcieli, jeżeli to podręczniki do edukacji, do angielskiego, buciki i kanistry na wodę. Odwiedziłam szkołę, no to mają jeden posiłek, to jest często ich jedyny posiłek. Uwielbiają chodzić do szkoły, te mundurki ich, to jest prestiż dla nich. Niestety szkoła kończy się na 8. klasie, na 8. klasie szkoły podstawowej przeważnie, bo nie zdają egzaminu z angielskiego. Nie zdają, ponieważ jest niski poziom nauczania, nauczyciele są przypadkowi, nie mają podręczników, nie mają pomocy. Jest ogromna bieda. Uznałam, że trzeba im pomóc w sposób mądry, tak? Nie przesyłać im jedzenie czy ubrania, tylko po prostu zadziałać naprawdę tak, że w dalszej perspektywie zobaczymy owoce tego. Okej, świetnie. Powiedziałam, może wystawa, a słuchaj, wiesz, bo ja mam artystów, malarzy znajomych, parę osób, może by coś zrobił, może kilka prac uda nam się wylicytować, sprzedać. O, świetnie. Okazało się, że artystów się stało całkiem dużo, bo artysta artyście zaczął przekazywać informacje i mają naprawdę cudowną wrażliwość serca. I tutaj idąc właśnie dzisiaj, bo dzisiaj jest właśnie ten dzień, ten wyjątkowy dzień aukcji obrazów i wystawy moich zdjęć, w Amakuru jesteśmy i idąc padał deszcz. I proszę Państwa, niesamowite, że wzeszło piękne słońce jakby i pojawiła się ogromna tęcza na niebie. Więc ja myślę, że to jest dobry omen. Nasz kraj, w ogóle Polska jest tak niezwykłym krajem, tak jest właściwie sercem Ja myślę, że nie tylko Europy, ja bym poszła dalej, jest sercem świata. Najważniejsze, żeby edukować. Mają ogromne tam zasoby. Z małego czegoś powstają wielkie rzeczy. Ja nie wiem, co z tego wyniknie. To jest tak wszystko trudne do przewidzenia. Mam nadzieję, że poruszymy serca tysiąca osób, nie tylko tych, które tutaj będą dzisiaj. Wystawa będzie czynna 2 tygodnie, może nawet dłużej. I mam nadzieję, że to będzie zalążek, ale że to pójdzie dalej. Naprawdę na to liczę. My musimy pomagać innym krajom, biednym, naprawdę biednym. Kochają swój kraj. Oni nie chcą emigrować. Oni chcą być tam u siebie i czuć się i godnie żyć.